Dzień dobry, witam Was Tomasz z Mototronik. Chciałem Wam dzisiaj zaprezentować przebudowę samochodu Porsche Panamera dziewięć siedem jeden z rynku amerykańskiego na rynek europejski. Mamy tutaj model z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Została przekonwertowana cała platforma związana z oświetleniem, czyli rozdział świateł hamowania razem z kierunkowskazem. Mamy tutaj pełny język polski na liczniku, jak i na nawigacji. Wszystko działa płynnie po modyfikacji. Nie ma żadnych problemów z zacięciami. Samochód jest przekonwertowany tak jak każda jedna sztuka europejska. Jeszcze mi tutaj malutki szczegół został. Prędkość w milach. Trzeba będzie to jeszcze zmienić w kodowaniu w liczniku. Każda jedna sztuka po konwersji wychodzi od nas sprawdzona, zweryfikowana, ewentualnie rzeczy, które wynikły w trakcie jakiejś kolizji, jak to przy samochodach sprowadzonych, zostają naprawione. Tak, tak to wygląda wewnątrz. Mamy dosyć duże, duże doświadczenie, jeżeli chodzi o tego typu samochody. Tutaj nam stoi kolejna sztuka, również na przebudowę z rynku amerykańskiego na europejski, z tym, że tutaj mamy fajny silniczek, bo cztery zero V osiem, pięćset pięćdziesiąt koni, silnik dokładnie ten sam co w Audi A sześć C osiem R S sześć. Tutaj mamy kolejną sztukę. Również tutaj już jesteśmy w trakcie prac. Ta sztuka już została również przebudowana. Mamy tutaj już tył po zmianach. Przejdźmy może do tej pierwszej Panamery, o której mówiłem. Tutaj mamy już wykonaną pełną konwersję. Z tyłu mamy rozdzielone światło hamowania ze światłem z kierunkowskazem. Pokażę, jak to tutaj teraz wygląda.
Proszę bardzo, mamy kierunkowskaz, on jest naprawdę bardzo słabo widoczny, ale jest rozdzielony. Normalnie nam jeszcze mruga stop. To jest bardzo cienka kreska, no niestety telefon nie, nie wychwyca tego. Jest to światło w swoim europejskim kolorze, żółtym. Teraz pokażę prawą stronę. I tu również mamy osobno stop z kierunkowskazem. Zademonstruję to ze światłami stopu i ze światłem przeciwmgielnym. Kierunkowskaz lewy, światło stopu, kierunkowskaz dalej mruga, światło przeciwmgielne tylne, włączone, wyłączone. Tak więc jeżeli jesteś posiadaczem najnowszej Panamery dziewięć siedem jeden bądź innego samochodu z rodziny Porsche, zapraszamy na modyfikację do firmy Mototronik. Wykonujemy również tuningi na hamowni obciążeniowej czteronapędowej. Te dwie Panamery, jedna już jest po strojeniu, druga jeszcze przed. E, posiadamy oryginalną serwisówkę P W I S, wykonujemy doposażenia, tak zwane retrofity, wykonujemy naprawy, obsługi. Oczywiście wszystko jak zawsze w naszej firmie przy zachowaniu jak najwyższej jakości. Firma Mototronik, Niedomice, ulica Długa trzydzieści sześć, Centrum Hamulcowe A T E, nieautoryzowany serwis B M W, Audi, Porsche, hamownia obciążeniowa cztery na cztery. Pozdrawiam, Tomasz z Mototronik.